Cześć, z tej strony Boss. Zapraszam na kolejny odcinek serii Wiedźmin 3 Dziki Gon, w którym będę kontynuował zadanie związane już nie z głównym wątkiem fabularnym, ale z pobocznym. Zadanie nosi tytuł Ostatnie Życzenie. Będę musiał się spotkać z Yennefer w Larvik, żeby tutaj nie zwlekać, żeby ona gdzieś sobie nie poszła. To od razu się tam przeniosę i zobaczę, czego ona ode mnie będzie chciała. Gdzieś jest tu w barze. A czy ja grałem tym kaczmarem? Z karczmarzem? Chyba tak.
Da, co podać?
Trochę jest podobny do Leto.
Pokaż, co tam masz na sprzedaż.
No dobra, w sumie nie ma nic ciekawego. Poza tym mięsem 416 orenów. Trochę sporo sobie liczy. No ale dobra.
Bywaj.
Jakoś się odkuje w inny sposób.
Ja to z daleka takich jak ty rozpoznaję.
A gdzie tu jest Yennefer? Czyli tu nie widzę.
Prawdą jest to, co o lodowym klimacie gadali.
A, tu siedzi, dobra. Nie zauważyłem jej.
Zawsze potrafiłaś zjednywać sobie ludzi.
Sprowokowali mnie.
Tak, widziałem. Miałaś do mnie jakąś sprawę.
W cesarskiej bibliotece znalazłam księgę Amosa Faripsisa, specjalisty od dżinów. Któregoś dnia wypłynął na Skellige i słuch po nim zaginął. Wcześniej popytałam tu trochę o niego. Niektórzy ciągle go pamiętają.
Czyli ona chce się zająć dżinem.
Dlaczego właściwie się tym interesujesz? Dżiny bywają niebezpieczne i zawsze są złośliwe.
Pamiętam, ale gra jest warta świeczki. Jeśli go okiełznam, zdobędę potężną moc, a ta w którymś momencie może nam się przydać.
Skąd wiesz, że ten czarodziej w ogóle miał jakiegoś dżina?
Tak wynikało z jego ksiąg. Opisywał, w jaki sposób go spętał i czerpał energię z jego mocy.
Wiesz, gdzie ich szukać? Czarodzieja i dżina?
Ludzie mówią, że ostatni raz widzieli statek Amosa u wybrzeży Hindarsfjall, a potem rozpętała się burza stulecia.
No to już raczej ich nie znajdziemy. Czarodziej jest karmą dla ryb, a dżin uciekł.
Niekoniecznie, a nawet jeśli to prawda, muszę się przekonać na własne oczy. Pomożesz mi? Nie zaoferuję ci nagrody w złocie, ale możesz liczyć na moją wdzięczność.
No dobra, pomożemy.
Skoro tak stawiasz sprawę, dobrze, pomogę ci.
Żeby mi to zadanie nie wisiało.
Dzięki. Na przystani czeka łódź. Chodźmy.
No, myślałem, że to sam będę musiał sobie poszukać tego dżina.
A tam zapytaj mnie później.
Dobra, idziemy do przystani, na przystań w zasadzie.
Widzę, że zdążyłaś wszystko przygotować.
Owszem.
Skąd wiedziałaś, że się zgodzę?
Nie wiedziałam. Musiałam zaryzykować.
To jest zadanie związane z tym dżinem. Ona będzie chciała ściągnąć tą klątwę, życzenie
Prowadź.
Choć raz mógłbyś przejąć inicjatywę.
Geralta.
A pozwoliłabyś mi?
O tym, żeby ona się w nim zakochała, czy żeby byli parą.
Zależy w czym.
Ja nie wiem, jak to było w książkowym pierwowzorze. Nie wiem, czy w ogóle była taka sama sytuacja. Ale wiem, że tutaj w Wiedźminie doszło do takiego zlecenia w sumie. Zadania. A nie zlecenia.
Statek z dżinem zatonął gdzieś w tej okolicy.
Aha.
Niezbyt konkretny trop.
Rzucę zaklęcie na naszą łódkę. Dzięki temu będziemy wiedzieć, czy na dnie są jakieś wraki.
No to do dzieła.
Pozwolisz, że ja będę sterować?
A czy mógłbym odmówić?
Nie.
Nie wiem, czy z tym dżinem to dobry pomysł.
Z jednym już sobie kiedyś poradziliśmy, pamiętasz?
Pamiętam, Jaskier mało co nie stracił głosu.
Całe szczęście uratował go twój egzorcyzm.
Ja, skąd miałem wiedzieć, że to znaczy odejdź stąd i wychędoż się sam?
Trzeba się było uczyć języków obcych.
Do końca życia będziesz mi to wypominać?
No to akurat już sam zadbałeś. Takie było twoje ostatnie życzenie.
Prosiłem, żebyśmy zawsze byli razem, a nie żebyś wytykała mi potknięcia.
Uważaj, czego sobie życzysz, a jak już to dostaniesz, przyjmij z dobrodziejstwem inwentarza.
Ta.
A jeśli chodzi o potknięcia, nie widzę powodu, żeby się nie śmiać, póki są zabawne.
No właśnie, Geralt tam poprosił tego dżina o to, żeby on i Yennefer zawsze byli razem.
Coś tu jest na dnie. Tu jest za głęboko, nie dasz rady zanurkować.
Nie doceniasz mnie.
Wręcz przeciwnie, dlatego poprosiłem cię o pomoc. Rzucę na ciebie zaklęcie. Na jakiś czas spowolni ci akcję serca i będziesz mógł dłużej wytrzymać pod wodą. Esat Eich Krydery Town! Gotowe. Uważaj na siebie.
Dobra, i teraz muszę skoczyć i zanurkować ostatnie życzenie. I teraz z tego, co dobrze, o ile pamiętam dobrze, to będę mógł cofnąć to życzenie, które zostało wypowiedziane przez Geralta podczas ostatniego spotkania Yennefer z dżinem, no w sumie naszego wspólnego. I będę mógł poprosić dżina o to, żeby cofnął to życzenie ostatnie. Wtedy Yennefer zapyta mnie, czy czuje nadal coś tam do niej. I wtedy będę mógł się zdecydować, czy dalej kontynuujemy
Jak idzie?
Jen, wiesz, że nie lubię, jak mi czytasz w myślach.
znajomość, czy nie.
Nie czytam ci w myślach, tylko używam telepatii.
I teraz chciałbym właśnie wybrać tą drugą opcję,
Poza tym masz coś do ukrycia?
czyli tą, która wskazywałaby na to, że Geralt i Yennefer już nie będą razem.
Nie powiedziałbym ci, gdybym miał.
Widzisz coś ciekawego?
Szczątki statku i jakąś jaskinię. Sprawdzę ją.
Pełno utopców tutaj jest. W sumie pełno, 3 utopce. To jeszcze nie tak pełno, ale do tej pory wystarczył jeden strzał z kuszy i utopce padały, a teraz jakby były mocniejsze trochę. Jest jakiś wrak. Tu są jakieś zwłoki przy wraku, to chyba ich mam szukać. Albo nie.
Połamane maszty, kawałki burt i całe mnóstwo utopców. Pewnie przyciągnęły ich ciała załogi tego okrętu, a potem zrobiły tu leże. Jest też galion klanu Drummond.
To nie ten okręt. Wracaj na górę.
Dobra, jeszcze wezmę sobie tylko tą skrzynię. I trzeba będzie wrócić na górę. No dobrze, przynajmniej, że nie muszę tego robić na czas i nie muszę się martwić tym, że mi się powietrze skończy. Wszystko dzięki zaklęciu Yennefer. No to Yennefer czasami mi się myli z Triss. Pamiętam, że jeden odcinek zacząłem tak od tego, że będę kontynuował zadanie związane z Triss, a to miałem iść za Yennefer.
Dokąd teraz?
Tam, gdzie zaprowadzi nas ślad.
Dobra, dajesz, lecisz dalej. Czy to jest daleko? Ile ja mam w ogóle znaków zapytania? Bo na Skellige już się trochę zadania kończą. Czyli ten wątek skeligijski zaraz zostanie zamknięty, ale ja bym chciał jednak odkryć te wszystkie znaki zapytania, które są tutaj dostępne. Czyli takie najbardziej odległe to są te 4, w sumie te 6. To tutaj bym musiał jakoś od tej strony opłynąć portem. Tak, i później od te znaki zapytania. Te 4 to będą pewnie dostępne z jakiegoś poziomu od lądu. Na pewno będę musiał iść tą ścieżką, żeby dostać się tutaj. Ale to też zobaczę później. Bo całkiem prawdopodobne, że to będę musiał przez Kaer Trolde w sumie się tu dostać. No i pozostają te znaki zapytania. To jest największe zagęszczenie tych znaków. Ale dobra, tym się będę martwił w kolejnym odcinku albo za dwa odcinki, bo nie wiem też, jak długo zejdzie mi z tymi zadaniami. Na razie chciałem się skupić właśnie na tym zadaniu Ostatnie życzenie.
Co zrobisz, jak już znajdziemy dżina? Poprosisz go o piękny dom, potem pałac, a na końcu zechcesz zostać królową?
Dalej mówimy o dżinie, czy już o złotej rybce?
Bez różnicy, ważne, że spełnia życzenia. Jakie jest twoje?
Dowiesz się w swoim czasie.
Czyli ona chce cofnąć. Właśnie ciężko mi też określić tą Yennefer i to, czym się kieruje, bo też w grze spotykaliśmy ją już po tej przemianie całej. W książce pewnie też była garbata jak w serialu.
Tu coś jest. Kolejny wrak.
Zobaczę, czy nasz dżin się tam nie chowa.
Też podejrzewam, że w grze w sumie manipuluje tak samo Geraltem jak w serialu. W książce możliwe, że było tak samo. Chociaż też właśnie
Ten wrak leży tu już jakiś czas. Szkielet mężczyzny. Ktoś przybił mu czaszkę toporem do pokładu.
nie chciałem się też
Śmierć godna Skelligijczyka.
Insygnia klanowe wskazują na człowieka z Dimun, czyli pochodził z Faroe. Mam coś. Skelligijski puklerz z symbolami klanowymi Hejmej.
To ród Donara.
Kiedy ten puklerz tu osiadł, Donar był malcem w pieluchach. Jen, żadna z tych łodzi raczej nie należała do czarodzieja. To stary, zatopiony drakar.
W takim razie wracaj. Trzeba szukać gdzie indziej.
No, wracając właśnie do tego, co mówiłem, to Yennefer cały czas manipuluje Geraltem w sumie do swoich celów, go chce wykorzystać. I dlatego chciałbym podążać wątkiem właśnie Triss, jeżeli chodzi o Wiedźmina Trójkę, bo w poprzedniej grze zdecydowałem się na wybór właśnie Yennefer.
Coraz sprawniej ci idzie.
Byłoby jeszcze sprawniej, gdybyś mi pomogła, tam na dole.
A teraz zobaczymy, jak wypowie Yennefer życzenia, to
Zdecydowanie wolę obserwować sprawę z góry.
Tak jak wtedy, gdy szukaliśmy smoka i lawina strąciła nas ze ścieżki.
jak zareaguje na mój wybór.
Trzymałem się zerwanego mostu, a ty uwiesiłaś mi się na pasie i podziwiałaś widoki, pamiętasz? W dole była piękna przepaść, szumiały drzewa, leniwie płynął strumyk.
Pamiętam, choć bardziej podobał mi się widok, który miałam tuż przed oczami.
O, to jakieś duże pole do popisu, do poszukiwań.
Te skały wyglądają jakoś dziwnie.
I coś chyba jest na dnie, sprawdzę to.
Za okrągłe to jest, za okrągła jest ta zatoczka, tak na moje oko. Dobra, nurkujemy dalej.
Widzisz coś?
Nawet więcej niż coś. Wielki krater, jakby walnął tu meteoryt.
Muszę to zobaczyć.
Jednak wskakujesz?
Nie, rzucę na ciebie zaklęcie. Będę widzieć twoimi oczami. Rozluźnij się. Eis feite beiden en eichte ilweit! To nie był meteoryt.
Tylko co?
Efekt teleportacji.
Miednica przecięta w poprzek.
Eis feite beiden en eichte ilweit!
Chirurgiczne cięcie. Nie zrobiono tego żadną konwencjonalną bronią. Miednica przecięta w poprzek. Chirurgiczne cięcie. Nie zrobiono tego żadną konwencjonalną bronią.
Wydaje mi się, że to będzie ten wrak, którego szukamy. Skoro już była mowa o teleporcie, to na pewno się część wraku teleportowała tu.
Coś przecięło ten kosz równiutko na pół. Idę o zakład, że cięcie zadano tak samo, jak to na szkielecie. Coś przecięło ten kosz równiutko na...
Tylko gdzie jest druga połowa?
Nie ma tu dżina, ale jest coś, co powinno ci się spodobać.
Jest złamana pieczęć.
Co takiego?
Połowa pieczęci.
Nada się. Wracaj na górę.
I co to tyle? Wróć na łódkę i porozmawiaj z Yennefer. Może na podstawie tej połowy pieczęci ona będzie w stanie odtworzyć to, gdzie się znajduje druga połowa. Może tak w sumie być i to by było nawet logiczne.
Jest tylko połowa. Możesz coś z tym zrobić?
Mogę zlokalizować drugą część, z dokładnością do kilkunastu metrów.
A tam, gdzie jest druga część, powinien być też dżin.
Właśnie. Gotowy? Przenoszę nas na 3.
Nie, tylko nie portal.
Nie marudź. Raz, dwa i trzy.
Miało być na trzy.
No przecież było. Zobacz, trzeba się tu rozejrzeć.
Nie tak szybko. Najpierw mi wyjaśnisz, o co tu naprawdę chodzi. Po co ci ten dżin?
Przecież wiesz, że dla czarodzieja moc dżina jest bezcenna.
Nie wykręcisz się, nie tym razem. Mów prawdę, albo sobie pójdę.
Nie musisz mnie szantażować. I tak byś się dowiedział.
Owszem, ale po fakcie, a ja chcę wiedzieć teraz.
Ile to już trwa, Geralt? To między nami. 15? 20 lat? Na przemian rozchodzimy się i wracamy, bo coś nas do siebie ciągnie. A ja nadal nie mam pewności, czy to prawdziwe uczucie, czy tylko igraszka dżina.
A więc o to ci chodzi. O moje ostatnie życzenie.
Poprosiłeś dżina, żebyśmy zawsze byli razem, a ja chcę go poprosić, żeby anulował tamto życzenie.
Rozumiem. Chcesz wiedzieć, jak to będzie, jeśli przestanie łączyć nas magia.
Chcę wiedzieć, czy jeśli skończy się magia dżina, coś między nami pozostanie.
Też wiele razy się nad tym zastanawiałem.
No właśnie, a teraz jesteśmy o krok od tego, żeby poznać prawdę. Chodź, przeszukajmy statek.
Statek na górze? A jednak jest statek na górze. To do ładnej anomalii tu musiało dojść, że aż statek wywaliło na szczyt góry. To jest chyba koło tej zatoczki okrągłej.
Niezły ekscentryk z tego Amosa. Zażyczył sobie, żeby dżin przeniósł połowę statku na szczyt góry?
Niekoniecznie. Dżiny są złośliwe z natury. Ten mógł po prostu spełnić życzenie w przekorny sposób.
W takim razie nie życz sobie, żebym zniknął z twojego życia, dobra? Nie ma tu nic ciekawego.
Jakieś nożyczki, co to jest w ogóle?
Niczego więcej się tu nie dowiem.
Karty do gwinta. Szkoda, że nie mogę podnieść tych kart do gwinta, może tu jakieś unikaty leżą. Przeszukaj statek za pomocą wiedźmińskich zmysłów. Gdzieś mogę wejść na dół, na górę. A nie, dobra, jeszcze jest dół.
Interesujące.
O, jakieś unikaty i to lubię, to lubię. Oby więcej.
Tajemnica tajemnic Agnes z Glanville. Ładne buty. Wygląda na to, że zderzenie z górą było tak silne, że kogoś z nich wyrzuciło. To ciekawe. Czarodziej pewnie tu sypiał krew. Albo ktoś był wleczony po ziemi, albo zostawił ten ślad, kiedy pokład gwałtownie się przechylił.
Jest jakiś flet.
Nie ma tu nic ciekawego.
Albo teleskop. Dobra, chyba trzeba podnieść tą szafę. Bo podejrzewam, że to ta szafa właśnie zmiażdżyła maga.
Jen, chyba powinnaś to zobaczyć.
Co tam masz?
Aż go z butów wyrwało.
To Amos. Na rycinie w książce wyglądał bardzo podobnie, tylko głowę miał całą.
Myślisz, że dżin go tak urządził?
Nie, nie zaatakowałby swojego pana. Wygląda mi to raczej na nieszczęśliwy wypadek. Gdy rozpętał się sztorm, Amos pewnie wypowiedział życzenie w stylu zabierz nas stąd choćby na szczyt góry i dżin spełnił je dosłownie. Potem zaliczyli twarde lądowanie, Amosa wyrwało z butów i cisnęło nim o ścianę, a półka z książkami zrobiła resztę.
Zawsze wiedziałem, że nadmiar wiedzy zabija.
Normalnie jak jest CSI.
Jeśli zginął podczas teleportacji, może dalej ma przy sobie pieczęć. Et voilà.
Brawo, chodź na główny pokład, mam pomysł.
Co, będziemy łączyć pieczęcie na głównym pokładzie, tak? Taki pomysł to ja mam zawsze.
Odsuń się trochę.
Co chcesz zrobić?
Wywołać i schwytać dżina. Pewnie mu się to nie spodoba. Osłaniaj mnie. Kem Jean! Writ Case'em Giar! Case et Discler! Gverit Mekasel!
Aha, i że ta chmura to jest dżin, tak?
Zakładam, że masz jakiś plan.
Musisz go osłabić, a ja ściągnę go do kuli!
Może się zamienimy?
A jak ja mam go osłabić? Okej, księżycowy pył zawiera, które czasowo powstrzymują przemiany potworów i wydłużają. Okej, rzućmy w niego. O ty mendo, jak ja mam? Ale mnie tu trafił z karata.
Pokaż, co umiesz.
Oj, oj, niedobrze, że ja. Kurde, dajesz, Geralt. No, niech to szlag. Zaraz mnie tu dżin zabije. Samą oślepia przeciwników w zasięgu rażenia, wydłużony czas trwania. Niszczy gniazda potworów. Akurat tu do niszczenia gniazd potworów to nie jest mi potrzebne.
Jeszcze trochę! Czuję, że słabnie!
Aha, słabnie, tak? Zaraz mnie zabije. Chyba muszę się zregenerować to dosyć szybko. Dobra.
Jakaś chmura będzie mnie tu atakować. O dobra, idę pod pokład znowu się regenerować. A jednak mnie zabił. Kurde, tak blisko było. Okej, zobaczmy. Teraz może będzie lepiej. Idziemy na górny pokład, to może przyspieszy sekwencję filmową. O właśnie.
Odsuń się trochę.
Tu się odsuwamy, dżin zaraz przyleci chmurka.
Co chcesz zrobić? Zakładam, że masz jakiś plan.
Musisz go osłabić, a ja ściągnę go do kuli.
Może się zamienimy?
Właśnie, czemu ja z Quena wtedy nie korzystałem? Dobra, tak najrozsądniej chyba będzie się chować za tą kolumną. Tam pojedyncze strzały przejdą, ale duża część też nie przejdzie.
Jeszcze trochę! Czuję, że słabnie.
No ja też to czuję, nawet widzę po pasku życia, że słownie. To jakoś tak za wolno. O, jakiś krytyk mi wszedł, to dobrze. Dobra, mamy cię.
Mam cię! Twój pan umarł, zanim wypowiedział ostatnie życzenie, więc się nie schwytam. Możemy się tak szarpać w nieskończoność, albo mogę cię wypuścić, jeśli coś dla mnie zrobisz. Widzisz zaklęcie, które na nas ciąży? Tylko dżin może ściągnąć zaklęcie innego dżina. Ściągnij to z nas, a będziesz wolny.
Trochę takim głosem Morkvarga przemówił. Dobra, dżin sobie poleciał. A my zostaliśmy z problemem sami. I teraz będzie moment decyzji.
Burza ucichła.
Tak, już po wszystkim.
Może usiądziemy? Wydajesz się lekko oszołomiona.
Nie jestem, ale usiąść możemy.
Lepiej się czujesz?
Mówiłam ci, że nic mi nie jest.
Przede mną nie musisz udawać twardszej niż jesteś. To była ciężka walka. Może nie tak jak ostatnio, kiedy ujarzmialiśmy dżina, ale jednak.
<laughs> W ogóle nie ma porównania. Wtedy ucierpiała połowa Rindy, a teraz tylko trochę się zmęczyłam. Dzięki, że tu ze mną przyszedłeś. Samej byłoby mi ciężko.
Cóż, nigdy nie potrafiłem ci odmówić.
Mhm, ale może teraz się to zmieni.
No raczej, że się zmieni.
A czujesz coś? Coś się zmieniło?
Spodziewałam się, w sumie sama nie wiem czego, przynajmniej zawrotów głowy. Myślałam, że staniesz się dla mnie obcym człowiekiem, że spojrzę na ciebie i nie będę nic czuć. Ale wcale tak nie jest. Nic się nie zmieniło.
Bywaj. Dwójka. Krótka piłka.
A dla mnie czar prysł. Przykro mi, Jen.
Naprawdę?
No.
Ale jak to możliwe? Przecież ja dalej czuję to samo, więc ty też powinieneś. Nic nie rozumiem. Co to znaczy?
Że dżin spełnił twoje życzenie.
Racja. Cóż, dobrze, mamy to za sobą. Przynajmniej wiemy, na czym stoimy. Nic tu po nas, chodźmy.
Zaczekaj. To, że czar prysł, nie znaczy, że nie lubię już spędzać czasu w twoim towarzystwie. Posiedźmy tu chwilę.
No i jeden z najważniejszych wyborów chyba został dokonany. Yennefer już nas przeniosła gdzieś w bezpieczniejsze miejsce. Zaraz zobaczymy, co to za miejsce.
Następnym razem idziemy konno.
Stamtąd nie dałoby się zjechać konno.
Co teraz?
Cóż, ja jadę do Wyzimy.
Jen, to co się stało?
Daj spokój, Geralt, nie ma o czym mówić. Jadę.
Ja też. Najpierw po Umę do barona, a potem prosto do Kaer Morhen.
Dołączę do was, jak tylko będę mogła. Bywaj.
No elo, nara. Jeszcze trochę mnie tutaj na Skellige czeka zadań.
Bywa.
Okej, ostatnie życzenie, zadanie zakończone. 2 punkty doświadczenia, śmiech na sali. Dobra, muszę skorzystać z jaskółki, tu sobie zostawię w schowku dużo rzeczy. Przynajmniej takich, których nie będę potrzebował, a które mi dosyć w znacznym stopniu ciążą na plecaku. Co by tu jeszcze tutaj w sumie z tych śmieci, to może zostawię sobie wszystko, jak coś to skóry się sprzeda. 93, 220, no w sumie dobra baza wypadowa na odkrywanie znaków zapytania. Także w tym odcinku dziękuję Wam za uwagę. Widzimy się już jutro w kolejnym odcinku z Wiedźmina 3, w którym chyba będę zajmował się tymi znakami zapytania, które już pozostały. Zaczniemy w sumie od tych, stąd gdzieś Fort Holmstein. No tak będę musiał zrobić, ale to zrobię w kolejnym odcinku. Także dzięki za uwagę i zapraszam na jutrzejszy odcinek.
Znaleźli ją w zatoce.
Na razie, cześć.
Raki, kraby.